Kali. Nieustraszona bogini Kali niesie śmierć i spustoszenie. Przypomina o niszczącej mocy czasu. Przedstawiana jest jako czarnoskóra kobieta o przerażającym wyglądzie. Istnieją też malowidła ukazujące ją w tańcu. Jak w jednej dłoni trzyma miecz, a w drugiej odciętą głowę Siwy, swojego małżonka. 100 lat trwała bitwa pomiędzy bogami a demonami, zwanymi też asurami. Na czele bogów stanął wielki Indra. Zastępami asurów zaś dowodził demon Mahisza. Bogowie ponieśli klęskę i musieli opuścić niebiosa. Zasmuceni swoim losem udali się po pomoc do władców wszechświata, czyli Brahmy, Siwy i Wisznu. Rozgniewali się oni srodze, słysząc o klęsce bogów, a z ich płomiennego gniewu oddechu zrodziła się groźna bogini Kali. Bogowie ofiarowali jej coś od siebie, więc postać Kali przybrała niezwykłe zmysłowe i piękne kształty, budzące podziw i strach. Od Siwy otrzymała płomień, który stał się jej twarzą. Wisznu napełnił jej ręce mocą. Od innych bogów również otrzymała dary. Od Waruny, strażnika ładu kosmicznego, dostała nogi. Indra, władca piorunów, dał jej swoją siłę. Bóg śmierci, Jama, podarował jej włosy, Bóg księżyca, Soma, piersi, bogini ziemi, Prithivi, biodra, Bóg słońca zaś Surya pięty. Brahma ofiarował jej zęby, a Bóg wiatru, Waju, uszy. W jej czerwonych oczach, pochodzących od Boga ognia, Agniego, zapłonęła żądza krwi. Z ust zaś zwiesił się język, gotowy by zlizać krew ofiar. Szyję Kali oplotły węże i ludzkie czaszki, a każda z 10 jej dłoni chwyciła za broń, która także była podarunkiem od bogów. Trójząb należał do Siwy, diamentowa włócznia do Indry, promienie do boga słońca Suryi, a dysk bojowy do Wisznu. Kali, potężna i przerażająca, była gotowa do walki z wszelkim złymi mocami. Dosiadła lwa, swojego wierzchowca, i z głośnym okrzykiem ruszyła do boju. Zadrżały wszystkie światy i rozpoczęła się wielka bitwa. Tysiące demonów napadło na nią, lecz ona pozostała niepokonana. Z jej oddechu powstały zastępy nieustraszonych wojowników, którzy rozprawili się z demonami, asurami. Do walki z Kali stanął sam Mahisza. Zdeptał i rozszarpał wielu wojowników bogini, a od jego oddechu waliły się góry i drżała ziemia.
Gdy przeistoczył się lwa, Kali odcięła mu głowę mieczem otrzymanym od boga czasu zwanego Kala. Wówczas Mahisza przemienił się w człowieka, lecz Kali pokonała również jego. Przybierał jeszcze wiele groźnych postaci, ale bogini za każdym razem je zwyciężała. Tak przywróciła na świecie porządek. Bogowie głosili jej chwałę, a niebiańskie nimfy, Aspary, tańczyły na jej cześć. W podziękowaniu wzniesiono dla niej liczne świątynie.